Dobiegła końca czwarta edycja programu ambasadorskiego. W tym roku działaliśmy z podwójną siłą, współpracując między Budimexem a Mostostalem Kraków. Na naszym pokładzie znalazło się dziewiętnastu młodych studentów i studentek, którzy wspólnie organizowali różnego rodzaju inicjatywy na swoich uczelniach. Dzięki ich zaangażowaniu i organizacji różnego rodzaju wydarzeń mogliśmy pojawić się nie tylko na licznych targach pracy, ale także przyjmować studentów na naszych budowach, pokazując im naszą codzienną pracę. Ambasadorzy wspierali nas również poprzez swoją działalność w internecie, promując nie tylko nasz program praktyk, ale także różnego rodzaju inicjatywy i wydarzenia, które współorganizowaliśmy. Już niebawem rusza piąta edycja tego programu, w której po raz kolejny chcemy zaprosić studentów do wspólnego działania. Zachęcamy Was do współorganizowania różnych wydarzeń z ambasadorami i do współpracy w barwach Budimex.